Witajcie, zapraszam Was dzisiaj na tutorial na karteczkę dla chłopca z papierów od Scrap8, a także na tutorial na gałązki zrobione z papieru do drukowania zdjęć na drukarce atramentowej oraz pomalowane tuszem alkoholowym z Actiona. A na samym końcu filmiku będzie przegląd moich zakupów, które ostatnio właśnie zrobiłam w Actionie, w Tedim, a także tutaj u mnie w lokalnej takiej hurtowni artykułów kwiatowych. Ostatnio dowiedziałam się, że w Gdańsku otwarto sklep Action, więc będąc właśnie w Trójmieście, żeby załatwić swoje sprawy, zajechaliśmy, aby obejrzeć, co tam jest. Oczywiście wstępnie na stronie, z tego co jej powybierałam, to praktycznie nic nie było. No ale znalazłam tusze alkoholowe z brokatem. Jeszcze wcześniej nigdy nie bawiłam się tymi tuszami, więc wzięłam na próbę. One nie są drogie, one kosztowały bodajże 4,39 chyba za dwie sztuki. Kupiłam w 5 kolorach. Te tusze mają bardzo dużo brokatu, znaczy używa się tą pipetkę. Jak nabierzecie całą, to wiadomo, że ten brokat spłynie do samej końcówki, więc na początku leci wszystko z brokatem, a potem już sam tusz. Więc tak trzeba uważać, troszeczkę sobie tam potem podobierać tego tuszu. No zależy, na jakim efekcie nam zależy. Ja oczywiście nie miałam żadnego papieru dostosowanego do tuszy alkoholowych i tak pomyślałam, że spróbuję wykorzystać taki papier, no dość stary. Dostałam go kiedyś, już ktoś przestał drukować zdjęcia, więc wzięłam. I też, prawdę mówiąc, przestałam drukować już zdjęcia właśnie na drukarce atramentowej, bo mam Canona Selphy. No i mówię, żeby nie leżał, spróbuję, jak to wygląda. Wygląda jak dla mnie całkiem fajnie. Kolory są bardzo takie żywe, ten papier też jest dość odporny, chociaż trzeba uważać przy nagrzewaniu nagrzewnicą, bo lubi spuchnąć. Tutaj na filmiku wykorzystuję listki wycięte z wykrojników Lady i Design i takie gałązki dla mnie to kojarzy się z gałązkami porzeczki, ale nie wiem, kto jest autorem tych wykrojników. Te zielone gałązki malowałam na dwa sposoby. Najpierw pomalowałam jaśniejszym tuszem i teraz tak, te z tymi drobnymi listkami i dodatkowo ciemnym tuszem, bo w opakowaniu zawsze jeden jasny, drugi ciemny. Ten ciemny to czasami wygląda jak czarny. I tutaj te malutkie wysuszyłam i tak naprawdę zostawiłam. Natomiast te podwójne listki, dodatkowo jeszcze, gdy już one podeschły, dodałam jeszcze trochę tego tuszu, żeby były przebarwienia. Potem podgrzałam i jeszcze nałożyłam złotą folię, no przez tam dociśnięcie, dlatego że jak podgrzejemy trochę ten tusz, to on się zrobił lepki. Nie wiem, czy zawsze jest taki efekt, bo nigdy się tym nie bawiłam i nie interesowałam.
No ale wyszły takie bardzo fajne, błyszczące gałązki. I na koniec jeszcze dodatkowo, ponieważ ten brokat troszeczkę sypał się z tych gałązek, to popryskałam lakierem do włosów. Wszystko odłożyłam, żeby dobrze wyschło, dlatego że jeszcze przez dość długi czas po spryskaniu lakierem do włosów wszystko się klei. A przechodząc do karteczki, to moja kartka ma wielkość 15 na 15 cm i tak naprawdę chyba to jest taka standardowa, kwadratowa kartka u mnie. I chciałam ją właśnie zrobić z papierów Scrap8, z tej nowej dziecięcej kolekcji, którą jak Wam pokazywałam w poprzednim filmiku, dostałam parę arkuszy w gratisie. Ta kolekcja jest bardzo ładna, w takich delikatnych kolorach. I tutaj właśnie sobie pomyślałam, że wykorzystam te moje takie bardzo intensywne kolory listków, żeby troszeczkę się ta karteczka zrobiła taka no żywsza. Nie chciałam, aby pudełko było bardzo mocno ozdobione, a więc wycięłam sobie trzy kółka w różnej wielkości, podkleiłam je na birmacie, żeby były takie, no takie dość odstające, żeby był ten efekt 3D. A to górne kółeczko wycięłam też z papieru, gdzieś tam w rogu był samolocik. I właśnie postanowiłam, że takim głównym ozdobnym elementem pudełeczka będzie ten samolocik, skoro to kartka dla chłopca.
Jeżeli chodzi o karteczkę, te kwadratowe warstwy też przykleiłam na dystansie i to były dystanse takie też z tektury 1,5 mm, ale już te kółeczko górne, te najmniejsze, przykleiłam na podwójnej warstwie tekturki birmaty, dlatego że jeżeli chcę robić sobie właśnie dookoła tego kółeczka taki jakby wianuszek z tych gałązek, no to muszę mieć miejsce. Więc tak jak i poprzednio przy innych kartkach, które Wam pokazywałam, też zrobiłam sobie właśnie taki większy dystans. No i tutaj też wykorzystałam sizal do zbudowania sobie tak jakby podstawy mojego wianuszka. Następnie będę uzupełniała dookoła wszystko gałązkami i w dolnym, Boże, który to będzie róg? W dolnym lewym rogu przykleję sobie dwa kwiatuszki, bo najpierw chciałam pouzupełniać samymi gałązkami, ale potem już zauważyłam, że jeszcze zaraz wejdę na miejsce dla kwiatków i już mi się nie zmieszczą, więc wolałam na samym początku właśnie przykleić sobie kwiatki. I wykorzystywałam właśnie tutaj te moje gałązki zrobione z tego papieru do drukowania. Są one naprawdę w fajnym, intensywnym kolorze. Dodatkowo bardzo się błyszczą dzięki brokatowi. Ale żeby też oczywiście troszeczkę to wszystko przytłumić, wykorzystałam białe gałązki i w kolorze kraftowym. Potem będę bardzo długo zastanawiała się nad wyborem obrazka na środek. I tak jak potem już oglądałam ten film po tym pierwszym renderowaniu, to tak sobie myślę, że mogłam zostawić jednak tego słonika z balonami, bo jakiś taki żywszy się wydawał i bardziej pasujący do tych wszystkich moich gałązek. No ale postawiłam na tego, Boże, Boże, to jest chyba zajączek z kwiatuszkiem. No już tak musi zostać, bo go po prostu podkleiłam. Jak nagrywam z pamięci, to oczywiście zawsze mam problem, żeby zapamiętać, co na tych kartkach jest dokładnie, więc tutaj jest po prostu myszka z kwiatuszkiem, a nie zajączek. Karteczka nie ma jeszcze swojego przeznaczenia, dlatego nie dałam żadnego napisu. Potem, czy to będą jakieś, nie wiem, gratulacje z okazji urodzin, czy może pierwsze, drugie urodzinki, to po prostu dodam sobie napis taki, jaki będę potrzebowała.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wykorzystałam tusze. Tutaj próbowałam troszeczkę je porozmazywać właśnie na szybie. Widzicie tutaj efekt. Chyba zużyłam jakoś 3 komplety. Wypróbowałam właśnie niebieskie, żółte i zielone. A tutaj już różne te listki, które mi właśnie wyszły. Tutaj przy wykorzystaniu właśnie tego najjaśniejszego zielonego tuszu i złotej folii. Tutaj jeszcze próbowałam takie ala bratki zrobić, łącząc różowy i niebieski. I nawet chciałam tutaj do tej karteczki zrobić z tego kwiatka, ale jakoś tak nie bardzo mi pasował. Dodatkowo tutaj jeszcze Wam pokażę troszeczkę ten najciemniejszy zielony, który tak wygląda troszkę jak czarny, bez rozcieńczenia. Rozcieńczyłam go zmywaczem do paznokci i zrobił się taki fajny zielonkawy. Tutaj te moje porzeczki. Ten ciemniejszy chyba wyszedł najfajniej z wykorzystaniem dwóch kolorów właśnie w tych odcieniach turkusowych. A tu już te gałązki, co robiłam na początku, czyli dwa kolory zielonego i brokat. Tu jeszcze chyba nawet jest troszeczkę tej złotej folii.
No i to już chyba wszystko. Tutaj widzicie kolory, zawsze są dwa. Jeden jest taki właśnie ciemniejszy, tutaj był ciemniejszy żółty i pomarańczowy, dwa zielone, tylko mówię, ten ciemniejszy zielony wychodzi czarny, dwa odcienie niebieskiego, turkusowe i różowe, z tym, że jeden jest różowy, drugi jest bardziej czerwony. Wydaje mi się, że był jeszcze jeden kolor w odcieniach fioletu, ale no teraz nie dam sobie ręki uciąć. Te niebieskie jeszcze jako jedyne miały właśnie brokat srebrny, bo te pozostałe kolory były z brokatem złotym. Dodatkowo jeszcze z innych firm można dokupić bodajże blendery chyba i tam jeszcze jest jakieś medium do rozrzedzania. Także myślę, że kupię i spróbuję, jak one właśnie współpracują z tymi tuszami z Actiona. I też podoba mi się chyba właśnie efekt tego tuszu alkoholowego. No a teraz już przechodzimy do zakupów. Kupiłam Gesso, będę Wam podawała też od razu ceny, jakie są. Gesso 11,57. Farba vintage, jest to farba kredowa, jak byłam na zakupach, to była tylko szara i biała, więc wzięłam białą i ona kosztowała 8,95. I postanowiłam też spróbować właśnie tego pouringu, więc kupiłam medium do pouringu. Ono kosztowało 12,86, nie wiem, z czego te dziwne ceny się biorą. Podobrazie malarskie 29 na 29 cm, takie grube 3D. Ono było taniutkie. Nie ono kosztowało. No i teraz nie mogę znaleźć. A, 10,29. Wzięłam też na spróbowanie te pędzelki. Pędzelki też były tam chyba 7,95. No i oczywiście to, co uwielbiam, brokat. Udało mi się trafić w 5 odcieniach. I taka jedna wieża brokatowa kosztowała 4,39. Były trzy dostępne rozmiary folijek do kartek, po 3,55 za sztukę, bodajże 13 na 13, 15 na 15 i C6. Kupiłam sobie także trzy kleje, taki glue, po 4,29 za sztukę.
Wzięłam też drugie nożyczki do materiału, one są po niecałe 9 zł, są naprawdę bardzo fajne. I dwa kolory drucików, 2,59 za sztukę. Sznurek też 2,59 za sztukę, to jest taki kolor jakby kraftowy ze złotą nitką. Wzięłam też narzędzie do złoceń, pewnie jak to z jakością z Actiona bywa różnie, no ale wypróbuję. A do tego dobrałam, ono 13,49 kosztuje, a do tego dobrałam sobie jeszcze folię w rolce, 4,39 za sztukę. Kiedyś w Actionie były takie bardzo fajne kwiaty z brokatem, ale już od dawna nie ma ich w sprzedaży. Tylko teraz wzięłam na próbę takie właśnie brzoskwiniowe za 3,59 i białe za 3,49. Były też dostępne stempelki. Ten ptaszek był za 4, bodajże 19, a te właśnie fajne takie duże stempelki roślinek i tych znaczków takich pocztowych były naprawdę za śmieszne pieniądze za 3,49. Wzięłam też kilka wykrojników. Tutaj widzicie brzegowe, one były za 4,39. No są bardzo malutkie, ale myślę, że też je wykorzystam. Tutaj jest taki do składania jakby balonik, ale ja wzięłam to tak, bo mi się skojarzyło właśnie, że mogłabym zrobić shaker jajka na święta, dlatego wzięłam to bardziej właśnie ze względu na ten shaker jajeczny. I on był bodajże ten wykrojnik za 14,49, te następne były za 14,69. Znalazłam jeszcze właśnie wycinane elementy ze sklejki. To są cyferki i literki. Właśnie czegoś takiego mi brakowało. Ostatnio robiłam kartkę i nie miałam z czego wziąć takich troszeczkę większych cyferek. Zakupiłam sobie dwa opakowania tego. Te drewniane elementy były po 3,49.
Widziałam, że dziś dziewczyny na filmikach właśnie zakupowych chwalą te bloki z Actiona, więc wzięłam sobie dwa. Tam jest 3 razy po 10 takiego cienkiego papieru i kartonu. Nie wiem, nie potrafię określić grubości tego kartonu, nie wiem, z 200 gram ma na pewno, ale wydaje mi się, że będzie dobry na bazy. Też patrzyłam właśnie na ten czarny, bo czasami jest tak, że jest on w różnych odcieniach. Taki czasami zielonkawy się wydaje, ale nie, tutaj oba te papiery pasują do siebie, także będzie można wykorzystać i jeden, i drugi. Dobrze, teraz przechodzimy do zakupów z TEDiego. Tutaj kupiłam bardzo malutko. Te aplikatory do tuszy były po 5 zł za właśnie 3 sztuki. Dodatkowo te wszystkie takie półperełki. Teraz zobaczyłam, że nie wiem, czy wymieszały mi się z poprzednim razem, bo widzę, że tu wszystkie są po 1 euro, ale na większości opakowań jest 5 zł, na jednym jest 4 zł, więc nie wiem. I tutaj wzięłam jeszcze takie styropianowe kulki do środków kwiatuszków. Sznurki były w komplecie za 10 zł. 3 kolory, było więcej kolorów, ale ja wzięłam tylko różowy i wzięłam Blade Ram jeden okrągły, bo bardzo lubię te Blade Ramy okrągłe. Zresztą lubię robić różne obrazki właśnie na koła. Te kuleczki styropianowe były po 5 zł. One są całkiem fajne, bo są pomalowane farbą, a nie takie zwykłe styropianowe. A to już zakupy z mojej takiej hurtowni tutaj w moim miejscu zamieszkania kwiatowej. To te plastikowe gałązki wzięłam na środki do kwiatków. One były po 5 zł za sztukę. A tutaj już główki czosnku w dwóch kolorach też wzięłam po 4 zł za chyba sztukę jest i takie fajne beżowe i niebieskie. Zdecydowałam się też na tą gałązkę właśnie, też na środki oczywiście do kwiatów, ona naprawdę bardzo fajny niebieski kolor i za tą gałązkę zapłaciłam 6,70. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że karteczka Wam się spodobała i taki mój pierwszy filmik zakupowy. Dajcie znać, czy chcecie, abym takie filmiki dla Was robiła. Pozdrawiam serdecznie, Justyna.